Siema, ja was witam w nowej serii, jaką jest fabuła GTA 5, ale ze wszystkimi failami, możliwościami i oczywiście ciekawostkami. Zaczniemy sobie oczywiście od ustawionego przez Michaela prologu. Jeżeli zaczniemy strzelać w ściany, w sufity, no to Trevor zareaguje. Oczywiście zaraz po tym musimy zamknąć zakładników w pomieszczeniu. Misja zostanie sfejlowana, jeżeli zdecydujemy się zabić strażnika albo któregoś z zakładników. Brat skomentuje to tak, że nie dostaniemy nic od byłej stripteaserki, co jest nawiązaniem do żony Michaela, Amandy. Jeżeli będziemy zwlekać z detonacją bomby, postacie odpowiednio to skomentują. Warto dodać, że jeśli nie zabijemy strażnika jako Trevor, no to Michael zginie, bo zostanie po prostu postrzelony przez strażnika. No i misja oczywiście zakończy się failem, jaką jest śmierć bohatera. Co ciekawe, strzelaniny z policją po wyjściu z banku nie da się ominąć, ponieważ pojawi się fail i komunikat, że oddaliliśmy się od załogi. Dość fajną ciekawostką jest to, że w kanciapie ciecia znajduje się cieć nieżywy, co może oznaczać, że nasi bohaterowie się go pozbyli przed wejściem do banku. A nam nie pozostaje nic jak strzelanie się z gliniarzami. No i warto dodać to, że zawsze, dosłownie zawsze nadjeżdżają dwa te same radiowozy. No i my mamy do wyboru, czy wsiadać, czy się po prostu ich pozbyć. No i to już po prostu od was zależy. No i oczywiście dość znaną ciekawostką podczas tej misji jest zamarznięty kosmita, który znajduje się tutaj pod mostem. Możemy go zobaczyć, tak jest, no ale po jakimś czasie gra wyświetli nam faila, w którym pojawi się to, że porzuciliśmy rzekomo trasę.
Get back on the track! The snow's too deep, you dick!
Dość ciekawe jest to, że możemy powalczyć z policjantami, którzy stanowią tutaj blokadę. No ale najdziwniejsze jest to, że misja zakończy się failem, ponieważ według gry porzuciliśmy pojazd, a jest to nieprawda po prostu, no bo pojazd stoi tutaj zaraz obok. Oczywiście jak zawsze wszystko jest oskryptowane, no i nie ma opcji, żeby minąć jakoś ten pociąg, bo on zawsze, dosłownie zawsze w prologu wjeżdża w naszych bohaterów, powodując wypadek. No i tutaj pojawia się postać z fabuły, jaką jest Dave Norton. To on zabija Brada, to on przekupił Michaela i to on ustawił napad dla kariery. Tutaj oczywiście mamy dwie opcje, albo walczyć z policją, albo wystarczy po prostu podejść do ciała Brada albo Michaela, no i odpali się dalsza cutscenka. Oczywiście Michael zrobił wszystkich w konia dla Amandy i dla dzieci, żeby żyć sobie długo i szczęśliwie. No i oczywiście drugą misją, jaką sobie zrobimy w tym odcinku, jest Franklin i Lamar, w której poznajemy Franklina, a spotykamy Michaela po latach u terapeuty. No i naszego Franklina poznajemy podczas wykonywania roboty dla Simeona. Ma on za zadanie z Lamarem ukraść dwie fajne fury zaparkowane przed terapeutą Michaela. Co ciekawe, jeżeli rozwalimy troszeczkę przed kradzieżą jedną z fur, misja zostanie sfejlowana, ponieważ jeden z pojazdów został uszkodzony. No i od tego, jaki samochód wybierzemy, tak podczas cutscenki dialog między Lamarem a Franklinem będzie inny.
Bobby big dick on a nigga, huh? Shit, for real, homie. Damn, this motherfucker got robo roof and everything, nigga. He should have paid the nizzo. <laughs> You gotta grind to keep that shit. Now it's back on us. Hell yeah, I wanna see what it do. Like the baby did. Yeah, and all this shit paid for was bad credit. You always was old choosy motherfucker. Oh, you balling hard with the drop top, huh? I might just be. Whatever, nigga. It ain't gonna make it go.
No i oczywiście, jeżeli oddalimy się od wyścigu z Lamarem, no to misja po prostu zostanie sfejlowana.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch.
No i tutaj warto wspomnieć o umiejętności Franklina, jaką jest spowalnianie czasu podczas jazdy. Można jej używać jak najbardziej do końca gry. No i tutaj jeśli chcecie mieć złoty medal z tej misji, no to musicie uważać za tych ludzi przebranych za kosmitów, no bo ponieważ jeżeli w nich wjedziecie, no to nie uzyskacie złotego medalu z tej misji.
Let's show these movie people how we roll.
No ale wystarczy po prostu spowolnić czas, no i na spokojnie ich miniecie.
Down this dirty motherfucker.
No i warto dodać, że no Lamar jest zaskryptowany, no i nie da się w ogóle go wyprzedzić. No ale jednak co ciekawe, da się wygrać z nim ten wyścig. No bo co ciekawe, pod koniec tego naszego wyścigu Lamar jakby zwalnia. Dzieje się to po wjeździe do tego banku rezerw, tam możemy go wyprzedzić, ale dlaczego o tym mówię? No bo jeżeli go wyprzedzimy w tym momencie, pomoże nam to w uzyskaniu złotego medalu, no bo taki jest po prostu wymóg. Dość fajną ciekawostką jest to, że jeżeli wjedziemy do salonu Simeona z policją na ogonie, no to misja zakończy się failem. Dość fajną ciekawostką jest to, że jeżeli nie wyjdziemy z salonu i zostaniemy przy Jimmym i Simeonie, no to usłyszymy ich dialog, w którym no Simeon próbuje okantować Jimmy'ego.
How about we fall through, homie?
Excellent. Now, listen to the quality of the stereo. No, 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 it's too much for you. You need a compact.
Whoa, no way, man. Compact? I'm a high roller. SUV guy. I just need time to think.
This is the problem. Only the weak use their brains. The strong use their balls. You're a time waster. I should charge you for my time. How much I say per month? Double it.
Whoa, whoa, whoa. Hey, I want it, okay? I just don't have much collateral.
We take a cash deposit and your word you can meet the weekly payments.
Weekly? I thought it was monthly payments.
Weekly, monthly, it doesn't matter. You are not a serious customer.
Whoa, whoa, whoa. I'm serious, bro. Deadly. Church, bro. Just show me where to sign.
Lamar is waiting for you.
No i jeśli przerwiemy transakcję Simeona, no i zaczniemy niszczyć samochody w salonie, no to misja zakończy się po prostu failem. No a nam nie pozostaje nic po prostu jak odwieźć Lamara do chaty, który będzie nam pierdzielił o fryzjerze, no i będzie roastował Franklina.
Oh, better yet, make a should call you dog.
No i za tą robotę dostaniemy oczywiście 250 dolarów. Wszystkie te wymogi do złotego medalu omówiłem. No jak widać, nie mam jednego ani draśnięcia z powodu pokazywanych Wam tutaj faili. Więc mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. No i zapraszam oczywiście do lajkowania, udostępniania, no i subskrybowania.